Bardzo się cieszę, że jestem z wami.
Przywitał swoich wyborców w Kościanie obecny lider w wyścigu o fotel prezydencki. Rafał Trzaskowski przez niecałe pół godziny mówił m.in. jak ważna jest współpraca z Unią Europejską i Stanami Zjednoczonymi, ale również inwestowanie w obronność naszego kraju.
Dzisiaj trzeba mieć plan i prezydent Rzeczpospolitej jest właśnie od tego, żeby mieć plan, a nie od tego, żeby mówić o emocjach i te emocje podburzać.
Emocje towarzyszyły jednak prezydentowi Warszawy, gdy mówił o innych kandydatach na prezydenta. Oprócz tradycyjnej już wzmianki o Karolu Nawrockim, najwięcej czasu Rafał Trzaskowski poświęcił Sławomirowi Mentzenowi. Sondaże podają, że lider Konfederacji znajduje się na trzecim miejscu w wyścigu o fotel prezydencki.
Warto o tym rozmawiać, o tym, czy ktoś zgłasza propozycje, które mają się przysłużyć naszej przyszłości, czy ktoś jest kompletnie oderwany od rzeczywistości.
Chodzi o tak zwaną piątkę Mentzena stworzoną przez Koalicję Obywatelską na podstawie ostatnich postulatów lidera Konfederacji. Mowa tu m.in. o płatnych studiach, likwidacji świadczeń 800+ czy 13 i 14 emerytury.
Niech to będzie debata racjonalna, a nie debata o księżycowych postulatach.
Zdaniem Konfederacji prezydent Warszawy ma w tej sprawie krótką pamięć.
To jest wszystko oczywiście do dyskusji, natomiast pamiętajmy, że głównym przeciwnikiem wprowadzenia jeszcze wtedy 500+, a także trzynastki była Platforma Obywatelska. I tacy politycy właśnie jak Rafał Trzaskowski czy Donald Tusk. To oni byli głównymi krytykami.
Zwrócenie większej uwagi na Sławomira Mentzena nie jest bezpodstawne, oceniają eksperci.
Próbuje wykorzystać te jego poglądy, a ponieważ Mentzen ma najwyższe poparcie wśród ludzi młodych, no to Trzaskowski robi wszystko, żeby przyciągnąć tego młodego wyborcę 18-29.
Czy taka strategia okaże się skuteczna, przekonamy się 18 maja podczas pierwszej tury wyborów prezydenckich. Potencjalna druga tura 1 czerwca. Paweł Głuszyński, Puls Dnia.